Cześć, witam Was w moim filmie, w którym opiszę proces rekultywacji terenów pogórniczych na przykładzie Jeziora Tarnobrzeskiego. Eksploatację siarki rozpoczęto w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym czwartym roku. Siarkę wydobywano metodą odkrywkową. Miejscowa kopalnia była częścią Tarnobrzeskiego Zagłębia Siarkowego, w którym znajdowały się jedne z największych złóż siarki na świecie. Do tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego drugiego roku w kopalni wydobyto ponad jedenaście milionów ton siarki. Z ziemi wydobytej w kopalni powstała zwałka dąbrowicka. Pierwotnie na terenie obecnego jeziora znajdowały się wsie Machów i Gajmów. Wskutek odkrycia na tych terenach siarki miejscowa ludność została wysiedlona, a istniejące budynki zostały wyburzone. Z powodu gwałtownego spadku cen siarki zdecydowano o likwidacji kopalni. Likwidacja trwała od tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego czwartego roku, kiedy to zaczęto zabezpieczanie brzegów wyrobiska. W dwa tysiące dziewiątym roku zalew został całkowicie wypełniony wodą. Skarb Państwa wydał na ten cel około półtora miliarda złotych. Siarka rodzima jest produktem ekshalacji wulkanicznych, jednak w większości powstaje w wyniku przemian siarczanów przy współudziale bakterii i węglowodorów, na przykład ropy, migrujących z głębszych warstw skalnych. Najważniejsze złoża siarki rodzimej występują w skałach osadowych. Okres powstania siarki jest datowany w trzeciorzędzie. Pionierskie badania grawimetryczne w okolicach Sandomierza przeprowadził w latach tysiąc dziewięćset trzydzieści siedem pięćdziesiąt jeden profesor doktor Stanisław Pawłowski. Według jego interpretacji zostały wytypowane struktury i sformułowane tezy poszukiwań złóż surowców mineralnych w osadach morskiego miocenu. Stwierdzenie w otworze A jeden Mokrzyszów w dniu dwudziestego dziewiątego września tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego trzeciego roku siarki na głębokości osiemdziesięciu pięciu metrów stało się przełomową datą i dało początek odkryciom wielkich złóż siarki rodzimej w skali światowej. Większość odkrytych złóż znajduje się w granicach obecnego województwa podkarpackiego. W ciągu dwudziestu pięciu lat prac badawczych i poszukiwawczych zespół geologów pod kierunkiem profesora Pawłowskiego odkrył i udokumentował dwanaście obszarów złożowych, które stały się fundamentem górnictwa siarkowego. Wydobycie rudy z wyrobisk stanowiło bazę produkcji siarki opartej na metodzie flotacyjno-rafinacyjnej. Prowadzona eksploatacja rudy siarkowej i jej przeróbka charakteryzowała się wysokim stopniem uciążliwości dla środowiska naturalnego. Na zdjęciach możemy zaobserwować zakładowe koparki, spycharki i zwałowarki. Dobra koniunktura siarki na rynkach światowych uległa w drugiej połowie tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego pierwszego roku gwałtownemu załamaniu. Powodem załamania cen siarki była zwiększona podaż taniej siarki z odzysku oraz ogólnoświatowa recesja gospodarcza. Doprowadziło to do zahamowania rozwoju górnictwa siarki w Polsce poprzez zaprzestanie wydobycia siarki w odkrywce Machów, w wyniku czego podjęto decyzję o likwidacji wyrobiska górniczego.
Prace likwidacyjne w kopalni po trudnym okresie postoju rozpoczęto w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym czwartym roku na mocy decyzji ministra przemysłu i handlu. Stawiając kopalnię Machów w stan likwidacji, wskazano jednocześnie wodny kierunek zagospodarowania wyrobiska. Aby ten cel osiągnąć, należało uporządkować tereny zdegradowane, a przede wszystkim zabezpieczyć wyrobisko kopalniane poprzez budowę dwudziestopięciometrowej warstwy izolującej, odpowiednie wyprofilowanie i umocnienie skarp. W miejscu wyrobiska poeksploatacyjnego kopalni Machów, zlokalizowanego po prawej stronie Wisły, utworzony został zbiornik wodny o charakterze rekreacyjnym, mającym powierzchnię czterystu sześćdziesięciu hektarów i głębokość około czterdziestu dwóch metrów. Od trzydziestego czerwca dwa tysiące jedenastego roku decyzją Rady Miasta Tarnobrzega nazywany Jeziorem Tarnobrzeskim. Jezioro Tarnobrzeskie jest zbiornikiem antropogenicznym o znacznej głębokości, okresowo zasilanym wodą z rzeki Wisły, charakteryzującym się stratyfikacją mas wodnych, czyli warstwowością toni wodnej pod względem jej prześwietlenia, temperatury, zawartości tlenu i związków chemicznych związanych z procesami produkcji oraz rozkładu materii organicznej. Pierwsze napełnienie Jeziora Tarnobrzeskiego trwało prawie pięć lat i prowadzone było w latach od dwa tysiące piątego do dwa tysiące dziewiątego roku. Turystyczne otwarcie zbiornika wodnego nastąpiło dziesiątego lipca dwa tysiące dziesiątego roku. Na filmikach i zdjęciach możemy zaobserwować poszerzoną plażę, stanicę żeglarską, budynki usługowe, w których znajdują się sklepy i restauracje, place zabaw, siłownię, ścieżkę edukacyjną wraz z dawnymi zdjęciami obszaru kopalni oraz bazę nurkową. Dziękuję za uwagę. Do zobaczenia!